Wczoraj ostatnie wakacyjne lody i grille, a dziś szkolne tornistry. Zostają wspomnienia, a tych w Mysłowicach nie brakowało.
Byłem tu i jestem i byłem na parku dmuchanym i tu dobre mają lody, dobre mają popcorn, dobre mają watę. Jadłem. Nie chce mi się wracać, ale mamy miłą panią, to powinno jakoś tam zaradzić.
Na ostatnią wakacyjną siestę na Wesołej Fali przyszły całe rodziny.
Przyjechaliśmy tu e, w zasadzie dla dzieci <laughs> na zakończenie wakacji. Ostatni wakacyjny spacer, trochę skorzystać z dmuchańca na lody.
Przez całe lato tu na Wesołej i Górce Słupeckiej obecni byli także lokalni wystawcy.
Nie mogło zabraknąć również naszych mysłowickich pszczółek, no i częstowaliśmy oczywiście dzieci również miodem.
Tu jest najlepsza atmosfera.
Za rok też tu będziemy się razem spotkać.
Podsumowanie całego lata przedstawił prezydent miasta.
Tegoroczne wakacje były bardzo intensywne. W Parku Zamkowym, na promenadzie, na rynku, na Górce Słupeckiej i oczywiście na Wesołej Fali. Nie było chyba tygodnia, gdzie nie mieliśmy kilku wydarzeń, które miały sprawić bardzo wiele radości najmłodszym mieszkańcom.
Niektórzy od dziś zaczynają odliczać czas do kolejnych wakacji. I wiadomo, zleci.